A my jedziemy na kolejną wycieczkę.
Wycieczkę
Dzisiaj będziemy w Kłobucku, będziemy nagrywać znajomych ślub, ale tego, tego na vlogu nie będzie, bo to takie prywatne sprawy.
w Kłobucku. Ślub. Ważne wydarzenie.
Natomiast chcielibyśmy wam pokazać, z jakim przyjacielem je, jedziemy z przodu, tak?
Wielkim.
Wielki. Co, co to za przyjaciel? Jak się nazywa?
Skrzydło kwiat.
Skrzydło kwiat. On się tam, się tam rusza, zaraz nam odleci.
Chyba tak.
No, fajny jest.
No i pokażemy takie tam kadry z trasy.
Kadry, no tam będziemy jeszcze w takie różne miejsca zaglądać, także mam nadzieję, że coś pokażemy jeszcze po drodze.
Wiadomo.
Wiadomo, a tymczasem lecimy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Przed siebie jak ptak, bydlakiem w świat.
Kochani, my dzisiaj w trasie z okazji ślubu, ale Misiek tam coś filmuje na tym ślubie. Teraz jest u pana młodego, a ja jestem na skrzyżowaniu leśnym. Są tu motyle, ptaki, słoneczko. Jest po prostu bajerancko. Popatrzcie. Kochani, czasami nieznane ścieżki prowadzą nad Wartę. Tak szłam, szłam i jestem nad rzeką. Lecimy, a tu jest kościół Świętego Marcina.
W tym kościele nasi znajomi brali ślub i tam nagrywaliśmy.
I jest nam bardzo miło, że mogliśmy tam być.
Tak. I mogliśmy w tym uczestniczyć, a ja mogłem się czegoś nauczyć.
Tak. Mówisz o przysiędze małżeńskiej?
No, między innymi.
Zaparkowali na drugim końcu świata, nie wiem po co.
Między innymi tak.
Trzeba nosić to wszystko.
Patrzcie, jaka uliczka. Taka kręta w dół.
O kurczę. Nie wiem, czy to dobrze widać na kamerze, ale powiem ci, że ładnie tu jest.
Całkiem fajnie.
To jest bardzo fajne miasteczko.
Mhm.
Bardzo je lubię. Kiedyś byłam tutaj na mega fajnym koncercie.
Jakim?
U studni.
Jak?
Poezja śpiewana.
Poezja śpiewana.
U studni.
O, w studni. Aha.
Taki zespół. Za free.
We free? Czy ja nie jestem fanem za bardzo poezji śpiewanej, no ale...
Było fajowo.
<laughs> No, prawie siesta, nie?
Siesta. Wszystko zamknięte. Ale mam nadzieję, że jedzenie będzie otwarte.
Tak, jedziemy. Znaczy idziemy, jedziemy. <laughs> No, niestety. Jedzenia już nie ma w tym lokalu.
Powiedz, co ci powiedział pan.
Pan powiedział, że się skończyło jedzenie, ponieważ był dobry dzień i wszystko zostało wyprzedane.
Więc idziemy szukać dalej.
Tak jest.
Bo jestem głodna. Szukamy dalej jedzenia.
A nie w, El, w Eldorado też nie ma już posiłków. Także trafiamy na kolejny lokal, gdzie skończyło się jedzenie. W Kłobucku. Ale za to jest fajna muzyka. Posłuchajcie. Tańczymy, Madzia?
Szkoda, że schody są. Bo by tu weszli.
Znaczy, no lokal nie jest przyjazny osobom niepełnosprawnym, ale... Więc z Madzią idziemy na zachód, ponieważ w Eldorado była piękna muzyka, ale... E... Chodzimy, chodź, chodź, chodź. Ale nie było jedzenia. Nie?
Żadnego.
Właśnie.
A tutaj... O,
Piękne kwiaty tutaj, tak? Madzia? Ja bym ci jakieś kwiaty zerwał, ale tu stoi policja. I to się może źle skończyć.
może nie.
Może nie?
Dalej głodni.
Dalej głodni?
Dalej głodni. Bardzo.
Idziemy na zachód, podobno na zachodzie coś jest.
Jest jedzenie.
Znaleźliśmy jeden w okolicy działający lokal, który nazywa się
Nie pamiętam.
<laughs> Burger sto procent z wołowiny.
Królewski.
Królewski. Burger Królewski w Kłobucku.
Będziemy jeść. Bo jesteśmy bardzo głodni.
I będziemy testować. Zobaczymy, czy są dobre. Także <laughs> zabieramy się.
Damy znać.
Damy znać właśnie, czy są dobre. Jest jedzenie. <laughs>
Stoi to jem w tle?
No tak, jak będą problemy z żołądkiem, to mamy bardzo blisko ten kibelek.
A do tego kolorowa słomka.
Tak jest. To nie jest kryptoreklama. Nie sponsoruje nas ten napój, nie? <laughs> Absolutnie nie. <laughs> Znaczy, czemu szkoda?
A szkoda.
Nie, to dobrze.
Ja lubię.
Mogłoby nas na przykład sponsorować. <laughs> Najedzona? <laughs> Tutaj, kochani, chcielibyśmy zakończyć nasz wypad do miasta Kłobuck. Było fajnie, było sympatycznie. Pogoda dopisała. Udało się nakręcić film dla znajomych. Także trzymajcie się i do zobaczenia na następnym naszym odcinku. Cześć, hej!
E, tak, to są buty. Ktoś chyba zgubił buty, nie? Jak myślisz?
Chyba tak.
Tak się w Kłobucku gubi buty, nie? Bo to... To wygląda ciekawie.